Coś wam pokażę.
Dobra, tu ja miałem inny model.
Tak się składa, że u nas każda okazja i tak dalej, i tak dalej.
Mamy właśnie pierwszy pożar, ale gasimy go. Nawet jeszcze nikt się nie zorientował, że on jest. A musimy wymienić jeden outfitik.
Podejdź, weź, odłóż.
Taka zasada? Dobra, to były słowa dyrektora.
A pani co tu robi?
Organizuję.
Układam. Jak tam, Przemek, nastroje przy pierwszej scenie? Jest presja?
Dalej się trzęsę, bo takie okazje tutaj grasują.
Ktoś tu się dobrze bawi.
Się rozgrzewam. <laughs> Zimno.
To ja bym został na tym 2-0. Kamera jest?
Jest, w zapisie.
Scena druga, ujęcie czwarte.
Światło!
Tak się składa, że u nas takie rzeczy dzieją się nie tylko po prostu. O, siema, siema. Bo tutaj każda półka to inna przygoda. 15 minut dziennie przez 8 tygodni trenowałem te podania.
Wrzucimy nową?
A tą... Klapsnij go. Słyszałeś?
To krzykniemy światło po prostu i zapalicie, dobrze?
Dobra.
3, 2, 1, akcja. Tak myślę, że będzie.
Dobra, to jak ty powiesz akcja, to ja ruszę.
Dobra.
To jest dla mnie.
Dobra. Dźwięk.
Ready.
Kamera. Ready. Dobra. 3, 2, 1, akcja.
Bo u nas wszystkie okazje... Kurde.
Tyle przygotowań.
Światło! Dobra, 3, 2, 1, akcja.
Tak się składa, że u nas takie rzeczy dzieją się nie tylko po zwrocie. O, siema.
Siema.
Jakbyś się modlił.
No.
Symulacja efektów dźwiękowych mi się najbardziej podoba.
Ja chciałbym coś pokazać. Chciałbym pokazać wszystkim, że moja koszulka została uszkodzona w trakcie nagrań. Musieliśmy ją posklejać.
Ale przynajmniej wywołałeś współczucie u dziewczyn, także...
I nie dlatego, że jesteś łysy.
Wszystkich szkoda, szczególnie łysych. Bo pamiętajcie, że łysy może być rudy.
Ja z tymi nartami od razu.
Potem ci będzie za gorąco.
Tylko wtedy gdzieś na tej wysokości już będę brała bidon.
To możemy ci tak naprawdę zostawić rękę, no nie?
No, żebym po prostu wiedziała, gdzie zrobić ten ruch. To może być tutaj.
Jak pani będzie biegła tak jak ta, to nie zdążymy się cofnąć.
Nie, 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 to możemy to zrobić.
Tak,
to nie jest problem.
Dobra.
Mniej więcej tu biegam na linię i...
Tak, i ty możesz biegnąć po linii, no ja...
Że aż za wolno,
Nie powinnaś chyba patrzeć w kamerę.
Dobra, dobra, Klaudia.
Ile się przebrać?
Czyli jest.
Tak, bo...
A które mamy? Notujemy coś?
To ostatnie bym rzucił. Trójka.
Scena 4A, ujęcie czwarte.
Światło! O, dobra.
Za późno, za późno.
W sensie, wiesz, żeby na spokojnie.
Scena 4A, ujęcie szóste.
Czapki nie ma, dla to się przewidziało.
A co mam zrobić z włosami?
Ja lubię, jak tak masz do góry.
Tak? Muszę zostawić, to jest coś tu, czy one są schowane?
Tak, żeby ci siedział w miarę mocno. Action już są wszystkie <laughs> ozdoby od miesiąca. To i u nas nie może zabraknąć. Kurczę.
Byłaś już biegaczką, byłaś już narciarką, teraz jeszcze...
Teraz się odnajdę jako pani Mikołajowa.
Tak.
Pan Mikołaj gdzieś poszedł. Święta pełną parą.
Marek, to zostanie z nami na zawsze już. Dlatego nie mrugam. Jakby, Mareczku, przygotowanie do roli naprawdę dobre. Marek jak ulał pasuje do tej roli, prawda?
Idealny.
Co się z tym pasem stało tam, Mareczku?
Za mało dziurę.
Coś się zepsuło.
Powiem ci, Marek, ja chciałbym mieć do kogoś tyle zaufania, co ty do tego paska.
Profesjonalna tutaj obsługa, tak? Planu.
To jest przepuklinowy po zabiegu.
Piękny. Piękny Mikołaj.
Aha, Tosia, bo ty nie słyszałeś. W momencie, kiedy ja przechodzę, mówię też i mówię, no to co, łapiesz okazję? W momencie, kiedy ja mówię łapiesz, wy się tak uśmiechacie prosto do
Patrzymy do kamery, tak.
No to co, łapiesz okazję? O kur... Spójrzcie tam, patrzcie tam, patrz.
Na dzisiejszych nagrywkach.
Zobaczcie drugiego Mikołaja, to dopiero będzie.
Stop.
W zapisie.
Scena 7A, ujęcie trzecie.
Światło.
3, 2, 1, akcja!
No to co? Łapiesz okazję? Więcej tak, nie?
Tak się
Jakbym tak lepiej.
O, to ja może nawet sobie tak złożę po prostu na boczek, nie? O, dobra.
Dobra, bo jak czekaj, żeby cię nie odpychać, tylko w sensie, żeby wziąć rękę.
Czekaj, bo mam teraz parcie na szkło.
No cześć.
Ja nie wiem, czy bym robiła tak na twoim miejscu, żeby brać tą rękę, bo to jest taki dziwny trochę ruch.
Tak, bliżej Czekajcie.
Tak.
Jest git?
Wiele się z ciebie nie wyciągnie, może być.
Lepiej nie będzie. A ja te buty chyba muszę.
Nie dotykaj.
Dobra. A, to faktycznie, to teraz nagrywamy to, co
No pewnie. Dobrze. Prawa noga, lewa ręka.
Prawa noga, lewa ręka, mózg na ścianie, holok.
Pupka ci wychodzi tutaj.
Chcesz na okazję? Są wszędzie. Wystarczy tylko dobrze się rozejrzeć.
Chyba że my mamy iść trochę dalej od Przemka po prostu. A, bo już nasze nogi widać. Tak jest. Makijaż dobrze, tutaj wszystko nic się nie rozmazało. <laughs> Ja też nic nie widzę, jak coś, ale...
Jak tam cieplutko?
Ciepło w opór.
Mocno, bardzo ciepło.
Bardzo ciepło. Bardzo gorąco.
Trzeba uważać na ten kombinezon, bo jak go uszkodzimy, to nam się budżet nagrywek <laughs> zwiększy razy dwa.
No naprawdę.
No właśnie.
To jest 1/3 całego budżetu.
Nie, myślę, że spoko.
Myślę, że spoczko.
Bo tak jak...
Bo tego tuż i tak nie widać.
Wiesz co, i tak wszyscy będą wiedzieli, że to jest udawane ujęcie i ja naprawdę tu nie śpię.
Nie,
No.
Nie wiem, myślę, że
nie
Serio?
Nie, tu absolutnie.
Nie.
Nie psuj zabawy, troszeczkę mi teraz przykro się Ale nie zostajemy tu na noc?
Ale jak siedzę po ciemku, to Nie taka lampa.
Woźny z Harry'ego Pottera.
Jak latarnik.
Albo.
Jak mam mieć zupę po ciemku?
Może sobie przywiesisz tu. Ha? Może przywiesimy tą lampę? Nisko?
Taki...
W sensie za wysoko?
Za nisko. Znaczy no, za wysoko. Zaraz zobaczymy, jak
To wszystko zależy od wysokości zupy. A to mam tak na modłę hinduską, nie wiem, palcami tą zupę jeść? Tak sobie?
Przyniosę ci łyżeczkę. Łyżeczkę czy widelec?
Marek, ty jesteś hardkorowy. Ty zupę pijesz z gorącego garnka.
Ja wiem, że grzeje, Klaudia, ja wiem.
Ale to jest piękne. Honza tak się tu nadaje. Ja to właśnie tak widziałam.
Dokładnie, nie?
Tak
No to jest Honza w środowisku naturalnym.
Jeszcze z tą bluzą pokrytą mchem.
No dość.